Kulturalny piątek, czas start. Dominika Bem, dzieje się, dzień dobry. Dziś mamy tyle atrakcji, że zawstydzony poczuje się sam róg obfitości. Będzie teatr, będzie książka, będzie gra.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A teraz w naszym programie Fuzja Zdrowia i Kultury. Ze mną gość, pani Violetta Urbańska, i będziemy rozmawiać o festiwalu. Festiwal Pełnia Zdrowia, Stare i Nowe Wibracje. Gdybyśmy rozwinęli na początek to hasło.
Festiwal Pełnia Zdrowia, Stare i Nowe Wibracje to jest taki pomysł, który rozłożony jest na kilka imprez weekendowych. Za nami już koncert w Planetarium folkowego zespołu Wołosi, za nami koncert Natalii Niemen, ale przed nami właśnie taki zestaw trochę duchowych informacji, zarówno właśnie duchowych, jak i tych takich namacalnych, fizycznych, badanych przez naukowców, dotyczących detoksu człowieka, dotyczących wspierania go przez ziołolecznictwo, przez grzyby, no przez konopie osławione, gdzie będzie można zaczerpnąć takiej wiedzy. Będzie taki wykład jak o konopiach prawie wszystko.
I będziemy mogli budować tę swoją harmonię. Festiwal trwa do 2 grudnia, także jeszcze całkiem sporo czasu mamy, aby skorzystać. Koncert Mietka Szcześniaka również przed nami.
Tak, koncert Mietka Szcześniaka przed nami jest to 30 listopada, trochę andrzejkowo, pod tytułem Nie płoszcie miłości. I jest to jakby zwieńczenie, ponieważ rano jest też wykład na temat ile warte jest słowo pani doktor habilitowanej Katarzyny Kwapisz-Osadnik i doktora Jacka Kurka. I będzie to taka pełnia, więc należy chyba na wszystkie te <laughs> imprezy się zapisać. I przed nami również jest impreza w Teatrze Ziemi Rybnickiej, gdzie będą te wibracje, czyli wibracje jako misy tybetańskie, jako muzykoterapia dla dorosłych, dla dzieci i jako koncert pana Leszka Możdżera, też ze wstępem, takim wprowadzeniem.
Festiwal Pełnia Zdrowia to nie pierwsza jego edycja, ale miejmy nadzieję, że również nie ostatnia. Czy już możemy to potwierdzić oficjalnie?
Tak, dlatego że <laughs> cyklicznie są organizowane imprezy, cyklicznie też różne spotkania, nawet wyjazdy. Udało się zrealizować wyjazd do Włoch. Przed nami czeski Krumlov, dla tych, którzy zechcą, nie wiem, czy są jeszcze bilety, ale też serię właśnie wykładów, które są ogłaszane systematycznie i Jest wiele osób, które w ten sposób jakby zintegrowało się i pomaga sobie, ale też wielu przedsiębiorców takich, którzy w tej pełni zdrowia jakby funkcjonują, mają na co dzień do czynienia z naturą i ją sprzedają, możemy tak powiedzieć, zamkniętą w różnego rodzaju pojemnikach, więc naprawdę jest to takie poszerzenie swoich horyzontów, ale znalezienie się też w atmosferze świetnych ludzi, którzy szukają czegoś więcej.
Ale też takie holistyczne spojrzenie na to, co powinno się nazywać szczęściem. Dziękuję bardzo serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
A teraz wykorzystamy magię telewizji i przeniesiemy się w czasie i w przestrzeni. 15 listopada w katowickim Spodku odbył się spektakl muzyczny o tej, co jasnej broni Częstochowy, tej z Fatimy, Piekar Śląskich i Kibeho. Zapraszamy na relację ze spektaklu Maryja.
Świat wiruje na odwrót bez wiary twój duch. Zło odwieczne pieśnią się staje i śpiewa będę
Czy ona jest nowoczesna? Ona jest po prostu opowiedziana od strony chyba człowieczej bardziej, po prostu nie... Tak jak zresztą wydaje nam się, mnie osobiście, że żyła, no, była po prostu kobietą, to się wydarzało, fanfary jej nie grały z powodu wszystkich możliwych decyzji i zmagała się i miała swoje wątpliwości, więc myślę, że no, nowoczesność można mieć na myśli jakby w takim powiązaniu teatrów, że język jest taki bardziej rozległy, bo to nawet nie o to chodzi, że swobodny, bo poddany bardzo tekstowi, historii, temu, co z wszystkich możliwych źródeł napisał reżyser. Ale podejście nowoczesności, no chyba w różnorodności widzę najbardziej. Wydaje mi się, że każda historia opowiedziana wiarygodnie, prawdziwie, z takich przemyśleń i połączeń i szczerze przez artystę, z muzyką, która ma swoją wartość, no absolutnie może docierać właśnie, czasem może nawet bardziej, bo bez pewnych takich przyzwyczajeń, osłonek, jakichś naszych własnych języków, czasem ograniczeń w tym, że bardzo przywykliśmy do czegoś. Więc wszelka otwartość i różnorodność sprzyja temu, że jeśli jest tam szczerość na scenie, z naszej strony, to myślę, że widzowie mają szansę cokolwiek przeżyć.
Myślę, że ta Maryja tej muzyce błogosławi, ją prowadzi. Jest pięknie, jestem bardzo dumny z muzyków, którzy no, dali prawdziwe tchnienie tej muzyce, którą udało mi się skomponować. No, dla mnie to jest zaszczyt, po prostu nigdy tak nie miałem i nie wiem, czy tak jeszcze kiedykolwiek będę miał. Około 180 muzyków.
Wokalistów, chóry w tym wliczone, band, już tak podsumowując i wszyscy pod moją batutą, no jest to duży zaszczyt, nigdy takiego dużego składu nie miałem i nie oczekuję, że to się powtórzy. No jest to spełnienie marzeń każdego kompozytora i dyrygenta.
Z jednej strony chcemy pokazać tą historię Maryi, że ona nie jest taką historią gdzieś tam zamkniętą w jakiejś świętej księdze, tylko że to jest historia żywa, która może nam też coś powiedzieć dzisiaj. W związku z tym właśnie to młode pokolenie może z tego skorzystać. Stąd też i forma muzyczna, i forma taneczna, ale też teksty, które Mariusz świetnie napisał, one właśnie odnoszą się do współczesności. Czyli to nie jest taki przekaz biblijny jeden do jednego. Ja myślę, że to jest unikat w skali europejskiej, a może i światowej, <laughs> dlatego że my tworzymy coś od podstaw, prawda? To nie jest coś, co my przejmujemy, to nie jest jakiś koncert, na którym występuje artysta, który jest sprawdzony i tak dalej. To wszystko zostało od podstaw zrobione. I przy tej ilości osób występujących, bo ja do końca tego nie potrafię <laughs> policzyć, ale na dziś dzień mogę powiedzieć, że to na pewno będzie 360 osób, więc to jest naprawdę coś potężnego, niezwykłego i to jest to unikatowe, myślę, w takiej skali bardzo szerokiej.
Teatralna sobota przed nami. Po pierwsze w Teatrze Polskim we Wrocławiu o godzinie 19 odbędą się Szewcy i tego samego dnia, tyle że w Nowym Teatrze imienia Witkacego w Słupsku również o 19 zagrany zostanie spektakl Łatwe Rzeczy. 28 listopada we wtorek wernisaż wystawy prac malarskich Marzanny Stokowskiej Malowało Serce w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Sosnowcu o godzinie 12. A w czwartek 30 listopada Z Twoją córką nigdy to komedia Wrocławskiego Teatru Komedia, która rozpocznie się o godzinie 19. 2 grudnia w sobotę koncert Darii ze Śląska w Bytomskim Centrum Kultury również o godzinie 19. A 27 stycznia 2024 roku w sobotę Chorzowska Biesiada Śląska zawita w Miejskim Ośrodku Rekreacji i Sportu w Chorzowie. Start tego wydarzenia o 18.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Czas na kącik gier. Dzieje się. Wojtek Żegolewski, witam serdecznie. Dzisiaj będzie coś dla fanów sportowych emocji. Gra Football, gra wyprodukowana przez firmę Aleksander, producenta gier rodzinnych. No, na czym polega piłka nożna? Chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, tylko niektóre panie, no i niektórzy też panowie nie wiedzą, że ten w swetrze to bramkarz. No ale u nas bramkarza nie ma. U nas zamiast bramki są te ręce i takie specjalne gumki. Ja może na chwilkę tutaj nachylę to do kamery. No, na czym polega ta gra? To jest taka uproszczona wersja słynnych piłkarzyków, czyli tych takich piłkarzyków na sprężynkach. Tutaj wszystko jest w naszych dłoniach i w naszej celności, albowiem tutaj, gdzie biegnie ta deseczka, jest taki mały otworek, przez który trzeba przycisnąć 5 naszych pionów, ale oczywiście nie robimy tego tak, bo było za łatwo. I oczywiście ktoś z drugiej strony nam przeszkadza. Ja będę miał o wiele łatwiej, bo nie mam dzisiaj adwersarza, no czyli mniej więcej jak Mołdawia z Polską, albo jak Albania, bo z Mołdawią zremisowaliśmy. Proszę bardzo. O, musimy tutaj trafić. Cyk. O! I out. Proszę bardzo. Hop. O, trzeba mieć jeszcze trochę siły, śniadania nie jadłem. O, proszę bardzo. Jeżeli 5 naszych pionów przedostanie się na połowę przeciwnika, no to wygrywamy rundę. Grać można oczywiście w nieskończoność. Możemy się umówić, że 5 pionów, jedna taka runda to jest jeden gol. No i możemy grać jak Polska z Albanią. Tylko oczywiście życzę lepszego wyniku. Jeżeli chcecie spróbować, jak się gra w grę futbol, wejdźcie na naszego Facebooka, Facebooka telewizji TVS. Znajdźcie post konkursowy. Tam pytanie, no i oczywiście musicie na nie odpowiedzieć prawidłowo. My się z wami skontaktujemy. Czekają dwie gry futbol, gry firmy Aleksander, producenta gier rodzinnych.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
W naszym programie czas na historię powieści, która wcale nie jest typową powieścią. Ze mną pan Leon Wostala, autor książki Rojber z Rozbarku. Dzień dobry.
Witam was, roztomili słuchacze.
Panie Leonie, proszę mi powiedzieć, to jest już druga pana książka, napisana powieść w 100% w języku śląskim. Rozumiem, że powstała z miłości do małej ojczyzny.
Ja to tak właśnie w głowie mi się coś tak urodziło we łbie i po prostu myślał, jak to zrobić, żeby nasi młodzi wnukowie, dzieci wiedzieli, jak to tu richtig na tym Górnym Śląsku było. I godą, a to trzeba coś naskryklać, napisać. No i tak to powstało.
Jak wyglądał Bytom w czasach, kiedy pan był dzieckiem?
No jak ja był dzieckiem, było całkiem inne życie. Inaczej my godali my tą gwarą taką, jak ja teraz godą, potem to nazwali językiem śląskim, trochę zniemczonego też było. No i to było tak rozmaicie, no. Inne życie, po prostu spotkaliśmy się we familokach, z sąsiadami, graliśmy rozmaite gry, futbol, takie graliśmy też w procesjach, w księdzoszków, no takie rozmaite rzeczy, no potem się szło do szkoły, no i to tak pomału te życie uciekało, ale to były najlepsze czasy i chciałbym, żeby wszyscy to sobie jakoś też mogli kiedyś opisać, tak jak ja to zrobił.
Panie Leonie, Rozbark to też stolica śląskiej kultury. Z którą tradycją pan się najbardziej utożsamia śląską?
No ja się najbardziej właśnie z Rosenbergiem, tak to tu było, nie, Rozbark. I to też było tak trochę podzielone, tak śmiesznie trochę zrobione, bo godali, jak ty mieszkasz tam na wierchu, bliżej Szarleja, nie, to to jest górny Górny Rosenberg, a tu w centrum przy kościele to jest Dolny. No, my się zawsze wadzili w tą racja, nie? Ale tak richtig to my byli rozbarczanie, nie?
Przeczytałam, że na kartach tej powieści można też poczuć ten klimat Bytomia sprzed wielu lat. Jak wtedy wyglądało samo miasto?
No właśnie, ja tak myślę, bo jak ja to ino naszkryklą łomie, to powiedzą, że to jest biografia, nie? No, a przedtem my chodzili byle kaj, nie? Po hałdach się lotało, szło się na zajezdniach, jak były tramwaje, potem autobusowe, szło się na kopalnia Rozbark. No i godłem, no trzeba też to opisać od granicy do samego kopalni. Trzeba też trochę uderzyć w inny Bytom, czyli tu ulica Powstańców Śląskich, Piekarsko. Też jak nam się udało uciec, bo mama nigdy nie pozwoliła za daleko lotać, nie? Na Kościuszki, czy tam na Bańchow, nie? No i tu po prostu patrzyliśmy, jak to się robi, co się dzieje. No i tak my się bawili. No tylko nie my, bo też byli inni, co przyjechali. I potem z nami my musieli im godać, kaj co jest, bo oni inaczej coś godali, czyli nie po naszemu.
Powiedział pan tak, żeśmy się bawili. Jakie były takie stricte śląskie zabawy, jeśli chodzi o dzieciaki właśnie?
No tego było w pieruny, muszę powiedzieć, tego było prawie 45 i z tego to jest opisane w książkach. Był Cumbergaj, był fuzbal, nie, jak to godali, był głuchy telefon. No tych grów, no jakby to wymienić, to by to trwało, nie wiem, w pieruny, nie? Trzeba to po prostu poczytać, zobaczyć, co tam pisze i tak dalej.
Panie Leonie, a jak wyglądała praca nad tą powieścią? Długo pan pisał Rojber z Rozbarku?
Nie, mnie się to jak w 2021 właśnie do łba przyszło, do głowy i godłem, kule, co by to zrobić, no ale jak ja to napisał na szpryflą po swojemu, nikt z tego nic nie będzie wiedział. No i ja godłem, no to żonie, to napiszmy to razem, potem zobaczymy, co się będzie. I potem był kolega, go wysłał, ale to by trzeba też, ponieważ Bytom był śląsko, gwara był też częściowo niemiecki, trzeba by napisać coś, żeby to jakoś wyglądało do ludzi, żeby to wlazło, nie? No i on potem wymyślił, że jeszcze do książki domy słownik, żeby inni wiedzieli, no bo wiadomo, Hanysy i Gorole, no to dwa rozmaite światy, nie? I oni będą czytać, muszą wiedzieć, co tam pisze, nie?
Panie Leonie, to ja bardzo serdecznie dziękuję za ten słownik, bo to oznacza, że zrozumiem, co tutaj pan napisał.
To właśnie mi o to chodziło, żeby to każdy kapnął, jak to było, nie?
Proszę Państwa, i Wy również możecie wygrać tę książkę pana Leona już dziś na naszym Facebooku konkurs. Regulamin konkursu na www.tvs.pl. Panie Leonie, dziękuję bardzo serdecznie za spotkanie.
Ja również, no, żegnam cię, dziuszka, no.
Państwu dziękuję za oglądanie i pamiętajmy, że widzimy się już za tydzień w programie Dzieje się. Do zobaczenia.